Dlatego bardzo się cieszę, że to jest kolejny krok, ale nie ostatni, mogę Państwa zapewnić. Już dzisiaj rozmawiamy o kolejnych pomysłach, o realizacji kolejnych przedsięwzięć, które mam nadzieję sprawią to, że rzeczywiście gospodarka lubuska, gospodarka nowosolska będzie się rozwijała. Ja jeszcze podkreślę, proszę Państwa, znajdujemy się w pierwszym i na razie jeszcze jedynym działającym i funkcjonującym parku naukowo-technologicznym w województwie lubuskim, który mam nadzieję, że wyznacza kierunki, który zdecydowanie realizuje tą ideę, o której mówiliśmy od samego początku. My jesteśmy po to, żeby pomagać i wspierać lokalny biznes, lokalną gospodarkę i chcielibyśmy zmierzać właśnie w tym kierunku, który sobie wiele lat temu wyznaczyliśmy. Dzisiejszy dzień jest tego dowodem. Oddaję głos, panie prezesie, i później chętnie odpowiem na pytania, ale jeszcze raz chciałem podkreślić. Jestem dumny z tego, że udało nam się wykonać kolejny bardzo ważny krok w kierunku rozwoju gospodarczego Nowej Soli regionu.
Ja może króciutko tylko na temat tego, co żeśmy zrobili i co będziemy robić. Co? Kasa. Ile? 800 tysięcy złotych na jedno wejście z puli 10 milionów złotych, które otrzymaliśmy jako dofinansowanie unijne. Na co? Na nowe pomysły, na nowe pomysły innowacyjne, na biznes. Komu? Tak naprawdę dla każdego. Kto ma pomysł, czy to będzie osoba fizyczna, czy to będzie firma, czy to jakikolwiek podmiot zorganizowany. Taka instytucja może otrzymać dofinansowanie. Jak? W taki sposób, że prowadzimy rozmowy z takim pomysłodawcą, które doprowadzić w efekcie mają do tego, że założymy wspólne przedsięwzięcie w postaci spółki, do której my wniesiemy kapitał. W postaci tej gotówki. Kapitał inicjujący na funkcjonowanie, na przeprowadzanie badań, testów i na komercjalizację tego pomysłu. Nasz udział, i to jest bardzo ważna rzecz, nie może być większy niż 50%. Ale wcześniej potrzebna jest ta droga, tak? Czyli jest preinkubacja, na którą składa się biznesplan, analiza rynku, wycena wartości tego projektu oraz opinia o innowacyjności. Potem jest wsparcie dla nowej spółki, czyli zawiązanie tej spółki, wpłata pieniędzy na kapitał i w dalszym ciągu nie zostawiamy tego pomysłodawcy samego, bo można sobie wyobrazić, że on tak naprawdę jest techniczny na przykład i potrafi, ma tylko genialne pomysły, a nie potrafi zarządzać spółką. W związku z tym my będziemy go wspierać w tym. Docelowo wycofamy się z tych udziałów I ten pomysłodawca będzie 100% właścicielem swojej firmy, tak? Wcześniej i tak naprawdę jeszcze od dziś musimy zrobić nabór pomysłów, odpowiednio je wyselekcjonować, tak żeby doprowadzić wspólnie z naszymi partnerami, o których zaraz powiem, do jakby własnego przekonania, że w to, co zainwestujemy, jest słuszne i przyniesie korzyści. Partnerstwo. Nie jesteśmy sami. Interior jest bardzo młody i pewne doświadczenie mamy, aczkolwiek tutaj wspieramy się bardzo mocno naszymi partnerami, którymi są Wielkopolski Instytut Jakości oraz Investcon Group SA. Ta druga firma jest to spółka giełdowa, która również będzie w przypadku kilku, dziewięciu, minimum 9 spółek partycypować w postaci 1 miliona złotych, jeśli chodzi o wejścia kapitałowe. Skąd to wszystko? Z programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka, z działania 3.1, inicjowanie działalności innowacyjnej. Ostatecznie można powiedzieć, że wespół z Investcon Group SA i z Instytutem Wielkopolskim, Wielkopolskim Instytutem Jakości tworzymy w interiorze inkubator innowacji. Tak to w całości wygląda. Myślę, że tutaj dwa słowa należą się jeszcze na pewno partnerom, jako jakby takie potwierdzenie, że ci, z którymi współpracujemy, również zainteresowani są rozwijaniem, inwestowaniem tutaj w nasze województwo, jak również tym, że mają stosowne w tym zakresie doświadczenie. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry Państwu, Ryszard Ciesielski, Wielkopolski Instytut Jakości Poznań. No, posiadamy 20-letnie doświadczenie jako jednostka otoczenia biznesu przede wszystkim, wspierająca i pomagająca mikro, małym i średnim przedsiębiorcom na styku nauka i biznes. Staramy się łączyć, pomagać przedsiębiorcom w tym, aby oni osiągnęli sukces, sukces przy pomocy uczelni, przy pomocy inwestorów, a sami staramy się być mentorem i doradcą w różnych dziedzinach gospodarki, właśnie dlatego przedsiębiorcy. Sami prowadzimy też projekt 3.1. Mamy obecnie 5 podmiotów, z którymi praktycznie parę dni temu przelaliśmy środki, czyli spółki powstałe, zaczynają działać, funkcjonować. Czeka nas jeszcze około 8-10 wejść kapitałowych, też z tego projektu 3.1.
No i myślę, że mając już doświadczenie w realizacji tych projektów, tutaj wspólnie z Interiorem, inwestorem, wspólnie nam się uda zrealizować to, co jest najważniejsze dla przedsiębiorcy, czyli zrealizowanie jego pomysłu. No i oczywiście w efekcie końcowym zarobienie pieniędzy oczywiście, bo z reguły na tym to ten cały biznes polega. Ja chcę podziękować przy okazji, korzystając z okazji, że Interior się zwrócił do nas z prośbą o udział w partnerstwie. Bardzo dziękujemy za to, bo to jest zaszczyt dla nas i myślę, że z pożytkiem będzie i dla Wielkopolski, i dla województwa lubuskiego. To na razie tyle. Jak Państwo będziecie mieć pytania, bardzo proszę, oddaję dalej głos. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Białowąs, mam przyjemność reprezentować spółkę Investcom Group SA. My niestety znamy się tylko na inwestowaniu, ale w tej roli też będziemy występować w tym projekcie. Investcom Group jest spółką inwestycyjno-doradczą, która specjalizuje się w świadczeniu usług corporate finance i inwestowaniu w akcje i udziały małych i średnich przedsiębiorstw. Najbardziej lubimy, aby ta ścieżka rozwoju tych firm przebiegała też poprzez rynek NewConnect i warszawski parkiet. Sami jesteśmy spółką notowaną na rynku podstawowym Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie, a więc znamy ten rynek od podszewki i wiele, wiele z tych aspektów związanych z funkcjonowaniem jako spółka publiczna, która kiedyś mała, dzisiaj już o zdecydowanie większej skali działalności, sami przećwiczyliśmy to i mamy takie własne doświadczenie, co pozwala nam z jednej strony rozumieć potrzeby małych i średnich przedsiębiorstw, a z drugiej strony oczekiwania inwestorów, którzy zawsze są niezbędnymi dawcami kapitału, który ma zasilać ten rozwój.